Hola, hola amigos! Witam z kolejnej pięknej miejscowości meksykańskiej. Jak tutaj widzicie, ładnie napisane. San Andrés Cholula. No wszyscy oczywiście mówią po prostu Cholula. No a za tym napisem widać największą na świecie piramidę. Największą? Tak, ktoś powie, no przecież piramida Cheopsa jest najwyższa, ma 140 metrów wysokości. Tak, jest najwyższa, ale za to ta piramida, którą tutaj widzicie, która wygląda bardziej jak chopka piasku, jest piramidą, która podobno ma największą objętość. Tak? Ona ma zaledwie 65 metrów wysokości, ale za to jest bardzo rozłożysta i to powoduje, że jest to właśnie największa piramida na świecie. Wow! No i cóż, no wszystko fajnie, tylko gdzie ta piramida, tak? Rzeczywiście wygląda to bardziej jak jakaś piaskowa górka, tak? Czy też pokryta roślinnością, a to dlatego, że rzeczywiście piramida jest po prostu zasypana, tak? Ona pokryta jest ziemią, pod tym właśnie, pod tymi roślinkami ukrywa się właśnie, no ukrywają się kamienie, z których taka typowa schodkowa piramida została zbudowana. Piramida poświęcona właśnie bóstwu o nazwie Quetzalcoatl, czyli pierzasty wąż. Było to najważniejsze bóstwo wielbione właśnie w mieście Cholula, w którym się znajduje. Powtarzam jeszcze raz, no, te nazwy indyjskie są dość trudne, chociaż akurat Cholula jest taką nazwą jedną z łatwiejszych w ogóle ze wszystkich miejscowości, które na trasie mamy. No i cóż, na szczycie Hiszpanie zburzyli świątynię, która znajdowała się kiedyś na szczycie tejże piramidy. Miała prawdopodobnie nawet kilkanaście metrów wysokości. No i w to miejsce postawili kościół, ten kościół, który tutaj widzicie, już z którąś wersją z kolei, dlatego że wcześniejsze wersje po prostu zostały zburzone w wyniku trzęsień ziemi. No i jest to miejsce pielgrzymkowe, jest to kościół Matki Boskiej Nieustającej Pomocy, czyli Virgen de los Remedios. Cholula jest pięknym miastem, jest miastem, które zwanym miasteczkiem magicznym. Takich miasteczek magicznych na terenie Meksyku jest dosyć dużo. Cholula jest jednym ze 100 mniej więcej miast magicznych. No i naprawdę super miejscowość, położona w wysokości około 2100 metrów nad poziomem morza. Rano czasami bywa dosyć chłodno, no ale w ciągu dnia pięknie, słonecznie. Na dodatek stąd jeszcze jest fantastyczny widok na wulkany Popocatépetl i Iztaccíhuatl. Także naprawdę bardzo ciekawa miejscowość, bardzo ciekawa kuchnia. Przed chwileczką byliśmy na lokalnym mercado, czyli na lokalnym targowisku, gdzie różne fajne lokalne smakołyki mieliśmy okazję spróbować, na przykład różnego rodzaju dania z baraninki, czy też Czy tak zwane mixiote chociażby, czy jakieś dania, takie na przykład smakołyki jak prażona świńska skóra, czyli chicharrón. Może nie każdy lubi, no ale jest to jeden z takich typowych meksykańskich smakołyków. No i można <laughs> na targowisku lokalnym zobaczyć albo spróbować tego typu dania. Cholula no, była bardzo ważnym miastem w czasach indiańskich. Miasto, które można by nazwać takim centrum religijnym. Tutaj znajdowało się według podań hiszpańskich aż 365 piramid. Każda była poświęcona jakiemuś innemu bóstwu. Hiszpanie, kiedy przybyli tutaj w 1519 roku, rozpoczęli proces rozbierania tych wszystkich piramid. No właściwie tylko jedna się zachowała i to jest ta właśnie piramida, którą widzicie teraz z tyłu za mną. Natomiast wszystkie pozostałe rzeczywiście zostały na przestrzeni lat rozebrane. No i w miejsce wielu z tych piramid zbudowano liczne kościoły. Ten cały region Choluli, Puebli nazywany jest często też Watykanem Meksyku właśnie ze względu na nagromadzenie ogromnej ilości różnych kościółków, które tutaj się znajdują. Cholula była dużym miastem, miastem, które słynęło z wyrobów ceramicznych. Do dnia dzisiejszego rzeczywiście warsztatów ceramicznych w pobliżu jest bardzo dużo i ta ceramika z Choluli, z Puebli jest rzeczywiście najlepsza w Meksyku. Miasto w tym momencie jest takim miastem, gdzie mieszkają artyści, gdzie mieszkają ekspaci, czyli jacyś obcokrajowcy, którzy pracują, mieszkają w Puebli, gdzie mieszka wielu no, bogatszych mieszkańców Puebli. Jest bezpośredni pociąg, który łączy centrum Puebli właśnie z Cholulą. To jest też miejsce, gdzie jest wiele różnych klubów. Tutaj się przyjeżdża często na różnego rodzaju imprezy. Także miasteczko naprawdę bardzo fajne. Rzućcie okiem sobie jeszcze raz, bez mojej głowy, która zasłania, na tą charakterystyczną piramidę. No miejsce bardzo fajne, polecam, kiedy będziecie, koniecznie trzeba właśnie do Choluli przyjechać.